Cześć, Leleniu.
A, filmik.
Tak, tak.
Taki jak ten.
To tak, nazywam się Leleń.
Idziemy dwa końce kanapki, jak zakochany kundel.
Nie palę od x lat. Nie piję od wczoraj.
Rozumiem. A od kiedy grasz w Veto?
E, bodajże dwa tysiące dziewiąty. Jak na starszy jaki gram, to różnie mi idzie.
A który to twoje mistrzostwa Polski?
Drużynowe czy ogólnie?
W ogóle?
Piąt, prawdopodobnie piąte.
No proszę.
Niektóre mastery opuszczam, ale to wiadomo. Wszystko trzeba pogodzić z życiem.
Rozumiem. Co lubisz najbardziej w masterach wetowych?
To tak. Przede wszystkim yy, bardzo fajna impreza. Z reguły jest to naprawdę fajna miejscówka. Na przykład park jest rewelacyjny. Ludzie, którzy przyjeżdżają, bo tych ludzi zna się z forum, tu się można ich poznać, pogadać, popić, pośmiać się. Także jest, jest naprawdę klimat. No i oczywiście najważniejsze, znaczy, no najważniejsze. No i przy okazji można pograć w karty, wygrać, przegrać, zdobyć nagrodę.
Dziękuję ci bardzo. Tu jeszcze zbliżenie zrobimy na septymę. Tadam! Dziękuję.